W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze w niebie, dziękujemy Ci za świadectwo świętych, którzy pokazują nam, jak żyć wiernie, pomimo niedoskonałości i bólu. Prosimy teraz o ich wstawiennictwo, aby pomogli nam przejść przez ten trudny czas. Tylko Ty, Ojcze Niebieski, wiesz dokładnie, czego potrzebuję, aby przez to życie szczęśliwie przejść. Pokaż mi drogę. Przyjdź, Duchu Święty, i prowadź mnie. Amen. Wszyscy święci mężowie i niewiasty, módlcie się za nami. Święty Judo Tadeuszu, patronie beznadziejnych przypadków i rozpaczliwych sytuacji, módl się za nami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.